Cześć! Dzisiaj kolejny fajny pomysł na dekorację babeczki. Tym razem będzie to babeczka e, choinka. I do tego przyda Wam się lukier na bazie masła, czyli taki maślany lukier, tradycyjny. Najpierw nabieram trochę lukru e, takiego zwykłego białego i smaruję babeczkę. Tak, żeby nie prześwitywał kolor babeczki od spodu. No i żeby była biała, to będzie imitować śnieg, na którym zaraz posadzę choinkę. O, już moja babeczka jest biała. Teraz trochę tego lukru nakładam do miseczki i do tego dodaję zielony barwnik. Dokładnie mieszam aż do uzyskania ładnego zielonego koloru. Tak przygotowany zielony barwnik nakładam do woreczka. W woreczku na rogu robię niewielką dziurkę. I teraz dekoruję. Na samym środku e, robię takie jakby hmm, gałązki, czyli wyciskam porcję tego lukru, tak jakbym rysowała kwiatek. I potem kolejne piętro. I tak robię kilka takich okrążeń. Zobaczcie, rysuję taką choineczkę. Już, już nawet powolutku zaczyna wyglądać jak choinka. I jeszcze na końcu robię jej jakiś taki czubek. O, jest już choinka. I teraz na sam środek tej choinki proponuję jeszcze postawić gwiazdkę. Ale żeby sobie ułatwić zadanie, ja wybieram po prostu taką gwiazdeczkę cukrową. I sadzam ją na samym szczycie mojej maślanej choinki. Zobaczcie, jak pięknie się prezentuje. Niewiele trzeba, bardzo fajna dekoracja. Jak widzicie, wcale nie jest trudno tak zrobić. Musicie tylko pamiętać, żeby ten lukier zielony był dość sztywny. Czyli jeżeli przy pierwszej próbie wyda Wam się zbyt rzadki, warto dodać więcej cukru pudru. Po zastygnięciu ta choinka będzie bardzo trwała, więc polecam babeczki schować do lodówki przed podaniem. Mam nadzieję, że dzisiejsza dekoracja Wam się podoba. Czekam na Wasze komentarze i łapki do góry. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!